Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Oblicz wartość wyrażenia. I mamy tutaj pierwiastki, pomiędzy którymi mamy działania sumy i różnicy. A możemy dodawać i odejmować tylko pierwiastki, które mają taką samą liczbę pod pierwiastkiem, czyli liczbę, z której nie jesteśmy w stanie już nic wyjąć spod pierwiastka. I w przykładzie A to będzie dwa. I sobie rozbijamy. trzydzieści dwa to nic innego jak szesnaście razy dwa. siedemdziesiąt dwa to trzydzieści sześć razy dwa, a pięćdziesiąt to dwadzieścia pięć razy dwa. Z pierwszego wyjmujemy czwórkę, pod pierwiastkiem zostaje dwójka. Z drugiego wyjmujemy szóstkę, pod pierwiastkiem zostaje dwójka. Z ostatniego wyjmujemy piątkę, pod pierwiastkiem zostaje dwójka. cztery dodać sześć to dziesięć, odjąć pięć to pięć, pierwiastek doklejamy. Teraz tutaj. Na podstawie dwunastki jesteśmy w stanie określić, że pod pierwiastkiem będzie trzy, bo cztery razy trzy to dwanaście, z czwórki wyjmiemy, a pod pierwiastkiem zostanie nam trzy. Dodać. I teraz cztery, znaczy trzy razy co to dwieście czterdzieści trzy, albo po prostu robicie dwieście czterdzieści trzy dzielone na trzy. Oj. I to będzie osiemdziesiąt jeden. Odejmujemy i teraz robimy sobie sto osiem, dzielimy na trzy i to jest trzydzieści sześć razy trzy. Z pierwszego pierwiastka wyciągamy dwójkę, z drugiego dziewiątkę, a tutaj szóstkę. dwa dodać dziewięć to jedenaście, odjąć sześć to pięć pierwiastków z trzech. Teraz tutaj musimy odgadnąć naszą liczbę na podstawie tego. I widzimy, ta liczba kończy się na zero, ta na pięć, ta na zero. Czyli mamy tutaj do czynienia albo z dziesiątką, jeżeli chodzi o te dwie liczby, ale ta, ta liczba nam tą dziesiątkę wyklucza, czyli to będzie piątka. I mamy szesnaście razy pięć odjąć dwadzieścia pięć razy pięć, dodać sto razy pięć. Z pierwszego pierwiastka wyciągamy czwórkę, zostaje piąteczka. Z drugiego wyciągamy piąteczkę, zostaje piąteczka. Wyciągamy dziesiątkę, zostaje piąteczka. cztery odjąć pięć to minus jeden, dodać dziesięć to dziewięć pierwiastków z pięciu. Tutaj mamy pierwiastek z dwudziestu ośmiu, więc rozbijamy to na cztery razy siedem. I to dla nas informacja, że tu pod pierwiastkiem zostanie siódemka. No to sobie wyliczamy. sto siedemdziesiąt pięć dzielimy na siedem i otrzymujemy dwadzieścia pięć. I potem dwieście pięćdziesiąt dwa dzielimy na siedem, otrzymujemy trzydzieści sześć. Z pierwszego wyciągamy dwójkę, z drugiego piątkę, a z trzeciego szóstkę. dwa odjąć pięć to minus trzy, plus sześć to trzy pierwiastki z siedmiu. Teraz tutaj na podstawie tej liczby widzimy, że to będzie trzy razy sto. Także będziemy mieć trójkę, ale jak widzę nie każdym ogarniemy. Pierwsze sobie rozbijemy na sto dwadzieścia jeden razy dwa. Kolejne, tak jak mówiłam, sto razy trzy. Tutaj hmm, trzy dodać trzy to jest sześć, dodać osiem to jest czternaście, czyli ta liczba nie jest podzielna przez trzy, więc tutaj działamy z tej dwójki. Podzielimy to sobie przez dwa i otrzymujemy sto sześćdziesiąt dziewięć razy dwa. I odjąć tutaj na trzy, szesnaście razy trzy. Z tego wyciągamy jedenaście, z tego dziesięć, z tego trzynaście, a z tego cztery. I teraz, jak mamy to samo pod pierwiastkiem, to liczymy to razem, czyli to z tym, natomiast to policzymy z tym. I mamy dwadzieścia cztery pierwiastki z dwóch, oba są ujemne, czyli minus czternaście pierwiastków z trzech. Ok. Tu będzie dwa razy sto, a tu będzie pięć razy sto. I to jest znów nasza podpowiedź, że albo dwójka, albo piątka. W tym pierwszym zrobimy sobie czterysta razy dwa, w tym szesnaście razy pięć, a tutaj, jak mówiłam, sto razy dwa sto razy pięć. I mamy. Z tego wyciągniemy, teraz tutaj nie będę zapisywać, od razu Wam powiem, dlatego sobie to zapisujcie, co mówię. Z tego wyciągniemy dwadzieścia, będzie dwadzieścia pierwiastków z dwóch, z tego cztery pierwiastki z pięciu, tu minus dziesięć pierwiastki z dwóch, a tutaj plus dziesięć pierwiastków z dwóch. Czyli z pierwiastków z dwóch mamy dwadzieścia pierwiastków z dwóch minus dziesięć pierwiastków z dwóch i to jest dziesięć pierwiastków z dwóch. Natomiast tam, gdzie mamy piątki, jest plus cztery pierwiastki z pięciu, dodać dziesięć pierwiastki z pięciu, no to łącznie mamy plus czternaście pierwiastków z pięciu. Dobra, no to teraz tu już sytuacja Wam znana. cztery razy trzy, tutaj dwadzieścia pięć razy trzy, tutaj hmm, no osiem razy trzy by było, ale to nie pasuje, więc tutaj zamieniamy na cztery razy sześć, a tutaj będzie szesnaście razy sześć. Z pierwszego wyciągamy dwójkę, z drugiego wyciągamy piątkę, z trzeciego wyciągamy dwójkę i z tego wyciągamy czwórkę. To razem siedem pierwiastków z trzech, to razem osiem pierwiastków z sześciu. I teraz tutaj sto pięćdziesiąt, no to dwadzieścia pięć razy sześć, czyli tu już będziemy mieć coś z szóstką, to jest taka nasza podpowiedź. Ale to nam na sześć się nie dzieli. Kończy się na dwa, to podzielimy sobie przez dwa i otrzymujemy sto dziewięćdziesiąt sześć razy dwa i wsiadło nam perfekcyjnie. O, o, to jest odejmowanie. I teraz, aha, każdy znak mi się zamienił. Bóg wie dlaczego. Dobra, ale to już ogarnięte. I teraz mamy plus. Na sześć się nie dzieli, to korzystamy z tej dwójki. dwieście osiemdziesiąt dziewięć razy dwa. No to tutaj jest tylko jedna szóstka, to zakładamy, że na sześć się dzieli i się dzieli. I otrzymujemy osiemdziesiąt jeden razy sześć. Ok, z tego wyciągamy czternastkę, z tego piątkę, z tego siedemnastkę, tutaj dziewiątkę. Ok, tam gdzie są dwójki robimy razem, czyli mamy trzydzieści jeden pierwiastków z dwóch. Odjąć pięć, odjąć dziewięć to minus czternaście pierwiastków z sześciu. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.